Mimo zawarcia nowej umowy handlowej między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi przyszłość ceł na produkty farmaceutyczne pozostaje niejasna. Na ten moment europejskie produkty farmaceutyczne będą jednym z wyjątków i nie będą objęte nowymi cłami. Według szefowej Komisji Europejskiej umowa jest korzystna dla europejskich obywateli i przedsiębiorstw.
We've reached a deal on tariffs and trade with the United States. Today's deal creates certainty in uncertain times. It delivers stability and predictability for citizens and businesses on both sides of the Atlantic.
Rząd Stanów Zjednoczonych prowadzi obecnie analizę, czy import leków z zagranicy zagraża bezpieczeństwu narodowemu. Po zakończeniu tego procesu możliwe jest wprowadzenie dodatkowych ceł na europejskie leki. Stany Zjednoczone importują duże ilości krytycznych produktów farmaceutycznych z Unii Europejskiej. Z kolei firmy farmaceutyczne z siedzibą w Unii Europejskiej, zwłaszcza w Irlandii i w Danii, w dużym stopniu polegają na dostępie do rynku amerykańskiego. Europejski komisarz do spraw handlu wyraził nadzieję, że porozumienie handlowe będzie honorowane oraz że Stany Zjednoczone nie będą nakładać dodatkowych taryf celnych.
So I believe that this commitment will be honored, will be respected in this case as well.
Choć w krótkoterminowej perspektywie niewiele się zmieni dla europejskiej branży farmaceutycznej, jej przyszłość w kontekście handlu ze Stanami Zjednoczonymi pozostaje niepewna.